Przystanek przedszkole.
Tak, my tu wysiedliśmy.
Cały czas szukam klucza.
Teraz może pojechać na przystanek dworzec kolejowy. Pokaż babci, jak on jedzie.
No przyniosę dodatkowo. Nie masz klucza?
Nie, nie brałem.
Możesz tak?
To może spadł za ten, może spadł za szafkę.
Możesz?
Daj, i kto teraz pójdzie po tą piłeczkę?
Możesz?
Trudno przeskoczyć. Jak tu ładnie słoneczko.
Artuś, pojedź autobusem na przystanek dworzec kolejowy.
Zobacz, bab.
Właśnie. Ja popatrzę, jakie ty masz cuda. Jakie eleganckie zabawki. To ty narysowałeś?
On szybko pojechał.
Szybko pojechał i zatrzymał.
Niech pojedzie na ten dworzec kolejowy.
Ale ci tatuś narysował.
Ten autobus jest ekspresowym autobus. On nie na wszystkich przystankach się zatrzymuje.
No, bo
On nie na wszystkich zatrzymuje.
na mniejszych nie staje, nie zatrzymuje się.
On nie na wszystkich się zatrzymuje, tato.
No i dobrze, bo szybciej dojedzie.
On nie zatrzymuje się na wszystkich, tatusiu.
Słyszę, Artusiu.
Tatusiu, tatusiu, jaki on ładnie mówi. Jak ty ładnie mówi.
Na tym się zatrzymał.
Żeby on mógł zostać ze mną, ale jest przyzwyczajony z wami, to byś się poszedł przespał.
A nie śpi?
No od razu wolno.
Tak? Niech se pośpi.
Przemęczony na twarzy.
Otworzyły się drzwi.
No, tylko nie zamknęłam mieszkania, bo sobie myślę, gdzie ten klucz. Ja gdzieś pewno za szafkę wpadł.
Zobacz, babciu.
No! Jaki wysoki jesteś! Wyższy od babci. Babcia siedzi, ty jesteś wyższy.
Tato, zobacz.
Gdzieś tam w las.
Jaki jesteś duży tutaj. Jeżeli skaczesz, Artuniu, jeżeli skaczesz, to na trawę.
Sami.
Lepiej na trawkę, no. Babcia dobrze mówi.
Na trawę jest zdrowo. Na trawę tak skoczysz, to jest taka ładna trawka.
On
O, jak tu pięknie grze.
pip.
No.
Jak robię pi?
Ale tatuś tak ci fajnie narysował. Babcia tak nie umie, nie ma takich talentów.
Nie ma tak. Pip.
Takich talentów nie ma.
Czemu takich talentów nie ma?
Babcia tak nie ma takich talentów, żeby tak ładnie narysować tutaj trasę.
Daję się?
Tatuś potrafi.
Ale babcia dobrze robi dobre jedzonko.
Aha, no dziękuję.
Zawsze Artuś mówi, poproszę naleśniki od babci Róży.
To jest przyjazd techniczny.
Zamiast dzisiaj robić obiad, bo nie tego, bo nie widziałam, o której przyjedziecie. Myślałam, że po południu.
On
To robiłam naleśniki, żeby Ania miała jutro na rano, bo ona jutro idzie na ten, tak?
przyjazd techniczny się na tych przystankach zatrzymuje. Tu jest napisane przejazd techniczny.
Tak, no właśnie.
Tak. Tu się zatrzymuje przejazd techniczny.
No właśnie, to musi być specjalna droga, żeby nikt nie przeszkadzał.
Tu się zatrzymuje przejazd techniczny na tych przystankach.
Tak, aha.
Na tych przystankach się zatrzymuje przejazd techniczny.
A ty wszystko wiesz, kochanie.
To jest przejazd techniczny.
Artuś, a chcecie może siku?
Ten przejazd techniczny zatrzymuje się
Co?
Jak
Chłopie?
on nic nie umie.
na
Jak on nic nie jest. Jak on przegląda dzieci. Aj, specjalna droga
przejazd techniczny ten się zatrzymuje na wszystkich przystankach, tatusiu.
i rondo jest.
A słuchaj, a może on pojedzie teraz do kamieniołomu?
I rondo jest.
Pokaż babci, gdzie jest kamieniołom.
I kamieniołomy są.
Przejazd techniczny.
A gdzie są kamieniołomy?
Tam przy dworcu on ma pętlę.
A tutaj, tak? O, jest napisane A. A kamieniołomy gdzie są? Tutaj. O, tutaj na samym końcu. No widzisz, o, tutaj jest kamień.
Artuś, to może on tam pojedzie, słuchaj.
Gdzie ten sobie?
I tu pobiega, bo tu można
Poszedł, wiesz?
Gdzie on jest?
się tak rozpędzić.
Poszedł, bo on powinien sobie szukać gdzie indziej rozrywki.
Gdzie ta piłeczka?
No właśnie, nie ma są. Przyniesiesz? A to jak fajnie można tak się rozpędzić i biegać i tutaj jest duża przestrzeń i niech się i można się wykrzyczeć, bo tak wszędzie się ucisza.
Ja lubię.
Tutaj dzieci tak krzyczą, piszczą i nikt im nie zwraca uwagi.
Hej! Jak wysoko wychodzi. <laughs> Ciekawe, czy babcia wejdzie.
Chłopie!
No a kto tam wejdzie?
<laughs> Ty wesołek!
Gdzie tam piły?
Zobacz, jak babcia wysoko weszła.
A kto ją teraz wyjmie?
I się zgubi, znowu się zgubi ta piłeczka.
Opsa!
O, jest. A będziemy turlać się. Będziemy turlać się z tej górki.
Gdzie mama?
O nie, ale ja już tam nie... Chyba, że tak.
A nie tak.
Ja już tam nie pójdę, już babcia to tam nie da rady. Jej, jakie tu świerki są duże. Jakie one piękne urosły, ale już były duże posadzone. Jest, piłeczka. Chodź, będziemy turlać z tej górki, wiesz? Będziemy turlać ją z całej wysokiej górki. Tu i tutaj z tej górki będziemy. Tutaj nie. To jest dobra górka. O, można tak ją kopać. Taka gra. Taka gra jest.
Jak ona się nazywa?
Górka.
Wiem.
<laughs> Zobacz, jest taka polo. O, właśnie tak można sobie powiedzieć. Hello! Hello! Łap piłeczkę! Hello! Hello! <laughs> Tutaj jestem, mam piłeczkę. Łap! Rzucam do ciebie. O, zobacz, jak się turla. Zobacz, jak się turla piłeczka. Jest!
Sam ją...
No nie, no nie ma komu wyciągać. Najlepiej tu z tej górki, Artuniu.
I kto ma ją teraz wyjąć, chłopie?
Ty.
A może babcia Róża?
Ty.
Jest!
Łap ją, chłopie.
Ja złapię. Ojej, ja ją złapię. Ja ją złapię. Ja szybciutko pobiegnę. Ojej, jak Miejsce! Pierwsze miejsce! Super! A teraz na górę. Tu w tą stronę. Hello!
Wysoko. Jeszcze wyżej.
Trzyma się mocno?
Mam. Jeszcze wyżej.
O, nie mówiła, że to dobra huśtaweczka jest, ma oparcie. Raz, dwa, trzy. Trzymaj się, trzymaj się.
5,
Cały czas.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 50,
Nie skrzypi tak. Nie skrzypi. No. Po obiedzie będzie tak. Raz. 38. 40. 41.
42, 41, 42, 47, 4, 45, 46, 47, 48, 49, 5, 5, 1, 5, 2, 5, 3, 5, 4, 5, 5, 5, 6, 5, 7, 5, 8, 5, 9, 6, 5, 9, 1, 5, 2, 5, 3, 5, 4, 5, 9, 5, 7, 5, 7, 7, 8, 7, 7, 8, 7, 9, 9, 8, 7, wysoko.
Trzymaj się, trzymaj, bo ma jeszcze nie tak. No. Ale musisz się trzymać. Jak chcesz,
Trzymam się mocno. Mocno się trzymam.
żebyś jedną i drugą rączkę. Jak chcesz wysoko. O. Tak, dobrze, nie? To wysoko fajnie.
Bardzo wysoko.
No, to jeszcze wyżej już nie można. By się nie porwało.
Nie.
Naprawdę. Naprawdę, główka śliczna jest.
Nie!
Prawda.
Nie.
Naprawdę.